Siemanero, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Pet Simulator i dzisiaj wam powiem bardzo ważną rzecz, bo dokładnie za trzy godziny dwadzieścia minut, czyli równo o siedemnastej mamy merch dropa, czyli mamy dokładnie do kupienia na stronie Big Gamesa dwa nowe peciszki, do jakie takie, takie normalnie maskoteczki, ale to wszystko wam dzisiaj po-, powiem, ale wy, drodzy widzowie, zostawcie tu łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka i powiem wam, y, jakie sekretne kody tutaj, gdzie je wpisywać, jak się otrzymać i takie tam różne rzeczy, więc no myślę, że łapkę tu zostawicie i napiszecie w komentarzu misiek. Napiszcie w komentarzu misiek, ja przypnę serduszka i z-, i jak napiszecie misiek, to właśnie będę przypinał serduszka. A misiek dlatego, że zaraz powiem wam, jak zdobyć dwa ekskluzywne huge, który będzie tak mała ilość, że ojejku. Tak jak te kotki ekskluzywne kiedyś. No najmniejsze i tak jest Pegasusów, ale no... Kolejne huge, które można w ogóle zdobyć, jak jest naprawdę już naprawdę dużo. I dzisiaj także rozdamy sobie pety, więc jeżeli ktoś mnie zaprasza do banku, a widzę, że do banku mnie zapraszaliście, ojejku, jest dużo nowych osób. Wiecie, mamy troszeczkę nowych petów do rozdania dla was. O kurczę, zobaczcie, siedemnastki. Te dla was pety są do rozdania dzisiaj na odcinku jeszcze, więc to musicie pisać misiek w komentarzu. Dobra, już wam pokażę, co się dokładnie stanie o za trzy godziny dziewiętnaście minut. I napiszcie mi w komentarzu, czy bardzo chcecie, żebym to kupywał. Czy bardzo chcecie, żebym to kupywał, czy nie. Napiszcie mi w komentarzu o tym. Yy, a teraz ja przejdę do tego, czego trzeba przejść. Czyli do tego. Czyli rzeczy, które za chwilę będą do kupienia. I mamy tutaj Dog Plush Pet Simulator X. I to jest na razie sprzedane, ale to tylko dlatego, że otworzy to się wszystko o siedemnastej. I będzie do kupienia taki oto misiek. Yy, Ciekawostka jest taka, że ten oto misiek jest zrobiony z prawie najtańszego pewnie materiału tam, tutaj jedynie te łóżka. Ale to, to wszystko, no to to jest bardzo tanio, żeby to zrobić. Więc z tego co wiem, to będzie kosztował ponad dwieście złotych za takie coś. Napiszcie, czy będziecie to kupywać. Napiszcie w komentarzu, czy ktoś to będzie kupywał. dwieście złotych, tak? Bo to pięćdziesiąt dolarów. Także jest dostępność do Polski. Yy, to mamy tutaj tak, on jest sześć na osiem na osiem. sto procent poliester. Okej, i coś takiego będziecie mogli sobie zakupić. I od razu przy zakupie tego do domu będziecie mogli, yy, dostać w tym kod do gry. Więc będziecie od razu mieli kod, że będziecie mieli go i w grze, i w domu. Albo będziecie mogli sobie wziąć podobną, tylko nie pieska, tylko smoka. Dragon Plush. Prawdopodobnie cena będzie ta sama. Wysyłka od jednego do trzech tygodni, więc jak ktoś chce, to tu będą sekretne kody w nich, y, które będą pozwalały takiego pecika właśnie sobie dodać w gierce. I ten jest widać większy, czyli smok będzie większy. Smok ogólnie będzie większym jeszcze. Y, w domu będziecie mieli go większego. Też sto procent poliestru.
Okej, i także dostajecie kod do wykorzystania w grze. No i kiedyś był ten kotek. Ten kotek był taki grubszy troszeczkę, a też są takie już bardziej yy, kwadratowe. Pokazuje, że wszystko się sprzedało. Yy, no i z nich będziemy mieli sekretne kody. No ciekawe, czy go kupiwa, kupywać, czy nie. To jest ponad dwieście złotych za takiego maskotkę. Prawda tak, że taką maskotkę za dwie dychy można było pewnie zgarnąć. Lub nawet samemu prosić o produkcję takiego czegoś za pięć dych. No tylko prawdopodobnie tu liczy się ten sekretny kod na tego peta w grze. Też bardzo dużo, że większość ceny to jest ten kod w grze. Bo produkcja takiego czegoś nie jest droga. Ale no, zobaczymy, zobaczymy, więc to drodzy widzowie. Idziemy sobie jeszcze odebrać tutaj, zobaczymy, czy mam jakieś nowe jeszcze komendy admina. A, będziemy się to już to sprawdzać. Nie mam nowego komendy admina, mam tylko tą jedną komendę. Jak widzicie, mam ją dostępną. No to trzeba wam chyba porozdawać jakieś... A, jeszcze wam pokażę, gdzie te kody w ogóle wpisywać, jak już taki kupicie sobie taką maskotkę. I gdzie taki kod wpisać. O, no i to mi się podoba. Dobra, już wam pokazuję, gdzie taki kod wpisywać. Wchodzicie sobie wtedy tutaj. Wchodzicie w... O, Mystery nie. Y, Achievement nie. Tu, w Exclusive Shop. I wtedy wchodzicie tutaj. Official Pet Simulator Plushes, czyli oficjalne maskotki Pet Simulator. I w, e, wpisz kod do ekskluzywnego peta. I wtedy klikacie tutaj. Jak macie taką maskotkę, to na przykład piszecie sobie e, kod na maskotkę, tak? M R T U Y A S T R W A T Y R myślnik dwa cztery sześć pięć cztery trzy osiem dwa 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 jeden trzy osiem ten. I wtedy dajecie redeem i wtedy wam działa, tak? Na przykład. No ale to wtedy z tej maskotki musicie wpisać. To tam wpiszecie, to będziecie mieli. Dobra. Ja dzisiaj sobie kradnę z tego banku kolejne peciki, a nie depozyt. Withdraw. Dobra. Raz, dwa, to, to, tu, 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 tu. Dobra, yy, myślę, że tyle będzie git. dziesięć pecików, to sobie weźmiemy. I dzisiaj komuś rozdamy. Yy, czyli na przykład mamy tutaj Ferek. No to idziemy do Ferka. Ferek mnie zaprosił do banku, wy też możecie mnie zaprosić do banku. Preston, Ruby, mogę, ekskluzyw, proszę, dam mojego najpeta Daisy. To jest gdzieś? Nie. Nie dam ci ekskluzywa, powiedziałem, że chcesz ekskluzywa, ja łamię system, robię wszystko na odwrót, więc ci damy gemy. <laughs> Widziałeś to? Dobra, przepraszam, ale ja, ja, ja lubię tak łamać system. Więc jak ktoś mnie prosi o peta, to dam gemę, jak ktoś mnie prosi o gemę, to dam peta. Ha, ale będą, będziecie mieli u kilku youtuberów swój bank, to wam się pomiesza. Dobra. <laughs> Dobra, co my to mamy? Zoe, Rocky. A ty nic nie chcesz. No to ci damy peta, masz.
Okej. Yy, nie zna... Oj. Dobra, bierzemy. Co ty masz? Yy, Rób, Jack, Scott, Stella, proszę. Proszę, peta. No to niestety ci peta nie damy. Kupisz sobie tego peta. Dobra. <laughs> Lepiej będzie cię chcę kupić, będzie twój. Dobra. Przepraszam, że tak widzowie robię, ale... Ale dla mnie to wydaje się mega zabawne, że, że widzowie coś proszą, a ja daję... Ale daję i tak dużo, że tego peta sobie kupi, więc spokojnie. Co my tu mamy? Demon, Bentley, Milo, Max, Sophie, Bailey. O tu. Czemu debil tu napisałeś? Jestem debilem, tak? Dobra, nie widzowie, zrobimy to inaczej. Yy. Czekajcie. Bo on mnie wyzywa. On mnie wyzywa. Napisał tu debil. No to dobra, ja to zrobię. Yy, tutaj napiszemy. Oj. Nie wyzywaj. O. I peta nie wyzywaj mu damy. Puffy deposit. To jest gdzieś tu pet nie wyzywaj. Tu jest pet nie wyzywaj. No i masz, dobra. Nie wyzywamy. No właśnie. Okej. <laughs> Okay. No nie, no kto mi dał peta, no kto nazwał peta debil? I mi go dał, żebym go zobaczył w banku. O, to jest pusto. No to na zachętę, żeby się rozwijał. Nie jak papier toaletowy, ale troszeczkę lepiej, to masz dziesięć milionów. Żebyś się rozwijał w tym Pet Simulatorze. Okej. No, myślę, że ci to starczy na start. To nie jak papier toaletowy, tylko lepiej się rozwijaj, dobra. Okej, tu też piszę. Please daj peta sześć T T T. Dobra. Y. O nie, troszeczkę za dużo. Damy mu dwa. O. dwieście. Dobra, tyle będzie git. Masz. Ujejku, ile już straciłem. No, nie, nie daję mu peta, daję mu gemy, ale to za to kupi sobie. Ile on chciał w ogóle? sześć T T T. Smutne trochę. To mu dać tego. Dobra, nie, ma tyle gemów, że mu starczy. Dobra. Nie wiedzieć po prostu. Yy, kupisz sobie lepsze pety za te dwieście milionów gemów. No. <laughs> Tylko czekaj na merchanta, czekaj na merchanta. Yy, co my tu mamy jeszcze? Pusto. No dobra, no to jak masz pusto, to na rozruch firmy to masz. Żebyś rozruszał się tam troszeczkę firmę. No i dobra, w ogóle widzę, że wszyscy bijają masterkę, bo za masterkę jest yy, deska kocia, więc no trzeba wbijać całą masterkę. A ja wam dziękuję w ogóle widzowie za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeszcze napiszę sobie uśmieszek. Więc na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka!